Cześć, tutaj Michał Kaper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie, moi drodzy, po wszystkiemu już, już po walce Mike'a Tysona z Royem Jonesem juniorem. Najważniejsza wiadomość, nikomu nic się nie stało, wszyscy są cali i zdrowi, wszyscy są szczęśliwi i zadowoleni. Ja też również po tej walce jestem, powiem Wam, zadowolony. Jeśli oglądaliście moją zapowiedź tego pojedynku, to byłem pełen sceptycyzmu, ale to z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że nie podobała mi się taka retoryka, która pojawiła się po ogłoszeniu, że Mike Tyson wraca na ring, no bo mówiło się, że ten pięćdziesięcioczteroletni Mike, który na urywkach trzydziestosekundowych na YouTubie prezentował się znakomicie, wróci teraz, pozamiata kategorię ciężką, ponokautuje tych wszystkich Joshów, Furych i Wilderów, zrobi porządek, no bo rzekomo w wieku pięćdziesięciu czterech lat jakimś cudem jest w lepszej formie niż piętnaście lat temu, kiedy sam był nokautowany przez Williamsa czy McBride'a. Zwolennicy Żelaznego tłumaczyli, że no, wtedy ćpał, pił, palił, a teraz jest w pełni zdrów, prowadzi się dobrze, więc na pewno jest w lepszej formie w wieku pięćdziesięciu czterech lat niż kiedy miał trzydzieści dziewięć i zrobi teraz porządek z kategorią ciężką. To mi się nie podobało. I jeszcze druga sprawa, to też się wiąże z tą pierwszą, no bo ten takie opinie, że pięćdziesięcioczteroletni Mike Tyson pozamiata wagą ciężką, no to był brak szacunku dla aktualnych mistrzów. A druga sprawa z tym związana, no to obawiałem się, że takie eventy zaczną być organizowane często, że się to dobrze sprzeda, pobudzi wyobraźnię kibiców, no i stracą na tym współcześni pięściarze. Mike Tyson, moi drodzy, i Roy Jones junior mieli już swoją okazję, żeby zarobić wielkie pieniądze w ringu, żeby pozdobywać pasy. No i teraz chciałbym, żeby na to szansę miało kolejne pokolenie i byłem pełen obaw, czy przypadkiem ta impreza się nie za bardzo wszystkim spodoba, no i czy boks nie pójdzie w tę stronę. Po tej walce jestem raczej spokojny, bo wydaje mi się, że no jednak po prostu ten pojedynek był nudny. Faktycznie dwóch wielkich pięściarzy w ringu się pojawiło, no ale nie było emocji, co nie ma, jak to mawia Mariusz Wach, i raczej publika nie będzie za tym szalała. Walka zakończyła się remisem, taki ogłoszono werdykt. No, ja bym punktował tutaj chyba wszystkie rundy dla Mike'a Tysona, bo to on był agresorem i o dziwo, to jest fantastyczna sprawa. I tutaj bije się w pierś, bo przewidywałem, że Mike Tyson, który na tych krótkich migawkach prezentował się fantastycznie na dystansie ośmiu, co prawda dwuminutowych rund, ale ośmiu rund, no to jednak ducha wyzionie, ale to, to on był pięściarzem aktywnym, to on był tym, który nadawał ton wydarzeniom w ringu. Mimo pięćdziesięciu czterech lat naprawdę facet miał super kondycję, no pewnie jakieś tam wspomaganie poszło, no ale jak się nie wspomagać w tym wieku, chcąc uprawiać no, taki w miarę aktywny, taki w miarę poważny sport, także kondycja Mike'a Tysona mnie zachwyciła. Nie zachwyciła mnie postawa Roya Jonesa juniora, ale o tym za chwilę. No bo przed walką były dyskusje, czy to będzie walka na poważnie, czy to będzie Taki typowy pojedynek pokazowy. No <laughs> niestety, zgodnie z przewidywaniami okazało się, że Mike Tyson nie potrafi walczyć pokazowo, że on jak walczy tylko na poważnie i to za-, zaszkodziło przebiegowi tej walki, bo tylko, gdy tylko Roy Jones junior poczuł, że ten żelazny Mike fak-, faktycznie chce mu zrobić krzywdę, faktycznie chce go znokautować, to zaczęły się klincze, zaczęło się unikanie walki. No i tak naprawdę było osiem rund nudy, gdy tak obiektywnie na to spojrzeć, abstrahując od tego, że w ringu stało dwóch wielkich, wspaniałych zawodników, dwie wielkie legendy boksu, to tam wiało nudą. Każdy taki przeciętny pojedynek z udziałem aktywnych pięściarzy przynosi dużo więcej emocji, no ale to wynikało z faktu, tak jak powiedziałem, że Roy Jones junior jednak chyba wyczuł, że Mike Tyson chce mu pogruchotać szczękę albo tam pobijać żeberka, no i zaczęło się klinczowanie. Jeśli chodzi o emocje związane z tym pojedynkiem, ja przyznam się wam szczerze, że sam chciałem poczuć, jak to będzie. No bo przed walką krytykowałem pomysł tego pojedynku, no bo nie podobało mi się, nie podobało mi się te wszystkie nawiązania sportowe, tak, o aktualnej formy sportowej Mike'a Tysona, ale chciałem zobaczyć, jakie emocje u mnie wywoła ta walka. W zasadzie oglądam w tym momencie tylko dwa sporty, albo koszykówkę, albo boks. I czy przed pierwszym gongiem, czy przed pierwszym gwizdkiem, gdy są takie wydarzenia, na które czekam, to czuję takie ciary, tak, na plecach, w-, przyspieszony oddech, czekam na, na emocje. Tutaj tego niestety się nie doczekałem. Czekałem. Był Roy Jones junior w ringu, był Mike Tyson w ringu, był Michael Buffer, no ale cały czas nic, zabrzmiał pierwszy gong, nic. No po prostu jakoś mnie to specjalnie nie obeszło, ale takie fajne miałem wrażenie, jak, nie wiem, jak wy to odczuwaliście, czy się jakoś tam stresowaliście przebiegiem tego pojedynku, ale miałem, ja miałem takie wrażenie, jakbym grał na PlayStation sobie, być może dlatego, że ten ring był troszkę taki kolorowy, te wielkie postaci na początku jak wyświetlili grafiki, takie wielkie Mike'a Tysona i Roya Jonesa juniora, ten taki ring kolorowy, miałem wrażenie, że to jest gra na PlayStation i tak takie PlayStation sobie tam przez tych osiem rund oglądałem. Co do Mike'a Tysona, no chyba ten pojedynek ostatecznie rozwiał wątpliwości wszystkich jego fanów, czy on ma jakiekolwiek szanse z kimkolwiek z czołówki. Już nie mówię wagi ciężkiej, od wagi średniej w górę. Każdy pięściarz aktywny, taki w miarę rozsądny, pisaliście tutaj o Marcinie Najmanie, no, z tym to akurat bym poczekał z taką opinią, czy ma, <laughs> Mike, Marcin Najman ma szansę z Mike'iem Tysonem, ale każdy taki poważny, aktywny pięściarz od wagi średniej w górę, no to spokojnie z Mike'iem, z tym dzisiejszym Mike'iem Tysonem wygrałby, po prostu uniknąłby ciosów i by go wypunktował. No taka jest brutalna prawda, no ale chyba każdy, kto interesuje się boksem, kto w miarę to wszystko śledzi, co się dzieje, jakoś to ogarnia, to chyba był o tym przekonany, ale te, ta, ten, ten pojedynek to był taki papierek lakmusowy, można było sobie sprawdzić, ile faktycznie w tym pięćdziesięcioczteroletnim Mike'u jeszcze zostało tej dawnej bestii. To była taka już bestia bez zębów, ale cały czas facet z dobrą kondycją. To przede wszystkim trzeba powiedzieć po tej walce. Mike Tyson mimo pięćdziesięciu czterech lat ma znakomitą kondycję, fajnie się prezentuje. Chciałbym tak się prezentować i taką kondycję mieć w jego wieku. Sprawdzimy za No, za jedenaście lat. Zobaczymy, jak to u mnie z tym będzie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, bo tutaj też wiele osób się obawiało przed tą walką i ludzie z komisji bokserskiej sportowej w stanie Kalifornia, czy tu nie będzie nokautów, czy yy, krzywda się nie stanie jednemu czy drugiemu pięściarzowi. No, w domyśle bardziej Royowi Jonesowi juniorowi nic się nie stało. Jeśli yy, uważam, że jeśli będzie się dalej zestawiać yy, walki takich bokserskich emerytów, tak brzydko mówiąc, to są legendy, no ale bokserscy sportowi emeryci, jeśli oni będą ze sobą walczyć, to nic, nic sobie nie zrobią. Czy zostawiam tutaj teraz Holyfielda z Tysonem, czy Tysona z na przykład nawet z Shannonem Briggsem, który jeszcze całkiem niedawno aktywnie boksował, to raczej nikomu się tej krzywda nie stanie, bo to są, to są już takie bestie bezzębne. No, pamiętajcie, Roy Jones junior to jest człowiek, który dostawał nokauty od aktywnych pięściarzy jeszcze parę lat temu. Tutaj walczył z bestią, która kiedyś gruchotała ściany, kruszyła kości i żebra, no ale tutaj nie była w stanie skruszyć, nawet naruszyć w jakikolwiek sposób tego rozbitego już mocno Roya Jonesa juniora. Także jeśli chodzi o bezpieczeństwo w takich walkach, tutaj bym się specjalnie nie obawiał. Jak będzie ze sprzedażą pay-per-view, z zainteresowaniem tymi walkami? No ja się spodziewam i mam taką nadzieję, że jednak nie będzie za dobrze, bo nie chciałbym, żeby te walki odbierały zainteresowanie współczesnym pięściarzom. Też nie do końca wierzę w te opowieści, że to na cele charytatywne. Pewnie część kasy faktycznie pójdzie na jakiś cel, ale tylko kawałek z tego wszystkiego. Podobno, tak, ludzie z Trillera i ludzie organizujący ten pojedynek jeszcze przed walką przekonywali, że to będzie rekord pay-per-view, że będzie znakomita sprzedaż. No kto wie, być może. Faktem jest, że trafili tutaj panowie i panie z Trillera, z, bardzo dobrze się wstrzelili z timingiem, z czasem, no bo była pandemia, ludzie byli głodni sportu, głodni emocji, jeszcze Mike Tyson wracający na ring, może coś z tego wyjdzie, no i jest ten efekt e, świeżości, tak? Wraca Mike Tyson, wszyscy się zastanawiali, w jakiej będzie formie. Teraz już mam odpowiedź, w jakiej jest formie. No w formie jest żadnej, jeśli chodzi o konkretny sport. W formie jest dobry jak na pięćdziesięcioczterolatka. Pytanie, czy kolejne występy Mike'a Tysona, jeśli oczywiście dojdą one do skutku, będą jeszcze budzić zainteresowanie. Ja już teraz wiem, czego się spodziewać. Pewnie większość kibiców też wie, czego się spodziewać. Ja się spodziewam co do tego pay-per-view, że jednak już w kolejnych eventach rewelacji nie będzie, choć jestem strasznie ciekaw tego, jak ta e, pierwsza walka się sprzedała, która jeszcze na wyobraźnię działała mocno, także nie sądzę, żeby te takie pokazówki zagroziły prawdziwemu boksowi. Niech to się dalej odbywa, niech oni dalej boksują, jak powiedział Kamil Bednarek w wywiadzie przed tą walką. Niech sobie starsi panowie poboksują, niech, niech poczują jeszcze raz adrenalinę. Ogólnie jestem pozytywnie nastawiony po tym evencie. Wcześniej byłem sceptyczny. Jest okej. Krzywdy sobie nie zrobili, nic wielkiego nie pokazali, raczej tutaj jakiejś rewolucji w boksie zawodowym nie będzie, także jest fajnie. Na koniec jeszcze, moi drodzy, trzy opinie ludzi boksu z Twittera. Po pierwsze Mike Coppinger, czyli taki król pięściarskich dziennikarzy na Twitterze aktualnie. Wcześniej to był Dan Rafael, teraz raczej Mike Coppinger z The Athletic przejął Berło przejął pałeczkę, no i Mike Coppinger po tej walce napisał tak: szczerze powiedziawszy, Mike Tyson, Roy Jones junior to była lepsza walka niż się spodziewałem. No może ci goście nie wdali się w wymiany ciosów, ale to była fajna impreza i dobrze było zobaczyć jeszcze raz te dwie wielkie legendy w ringu między linami. Pochwalił też Tysona i Roya Jonesa juniora, inny wielki zawodnik, były mistrz kategorii ciężkiej George Foreman, który napisał: to była najlepsza walka pokazowa, jaką kiedykolwiek widziałem, także miłe słowa ze strony wielkiego Big George'a. A na koniec wpis nowojorskiego promotora Lou DiBelli, który na Twitterze zacytował słowa komentarza do walki Roy Jones junior kontra Mike Tyson, słowa Snoop Dogga, a Snoop Dogg stwierdził tak: to jest tak, jakbym oglądał dwóch swoich wujów tłukących się na grillu. I to są chyba najlepsze słowa podsumowujące to wydarzenie na ringu w Kalifornii. Dwóch wujów na grillu, a w rolach tych wujów dwie wielkie bokserskie sławy, Mike Tyson i Roy Jones junior Ogólnie było fajnie, nikomu nic się nie stało. Wszyscy szczęśliwie rozejdą się do domu, bogatsi o parę milionów dolarów. I to było tyle, jeśli chodzi o ten event. Piszcie, jak wam się podobało. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno. Dobrej niedzieli.